Rzeczywiście, ciocia ma rację. Mógłbyś się trochę ustatkować. Wyglądasz jak śmierć angielska.
Ty także ładnie wyglądasz.
Ja? Ja wczoraj z domu nie wychodziłam.
To znaczy, że ja się lumpowałem za domem, a ty w domu.
<gasps> Jesteś niemożliwy.
Jak kiedy?
Cóż tak patrzysz za Hanką?
Bo mi się podoba.
Sługa?
A cóż to nie kobieta? Zaręczam ci, że nawet bardzo.
Mhm. Wiesz już coś o tym?
Co ci do tego?
Myślałam, że masz gust wykwintniejszy.
Głupia jesteś z twoją kołtuńską estetyką. A zresztą, ja jestem jak pianista. Gdy zobaczy fortepian, musi zaraz pasaż.
Tak, tak, ale fortepianu nie.
Moja droga, każda kobieta to fortepian, tylko trzeba umieć grać. Ach, jak ja śpiący.
Czego ty się po tych knajpach włóczysz?
A gdzieś się będę włóczył, gdzieś muszę.
Ja na twoim miejscu starałabym się o jakąś znajomość solidną. No, tyle mężatek, co?
Dziękuję, mam dosyć kołtunerii w domu i w samym sobie.
Dlaczegoż jesteś kołtunem?
Bom się urodził po kołtuńsku, aniele, bo w łonie matki już nim byłem, bo żebym skórę zdał z siebie, mam tam pod spodem w duszy całą warstwę kołtunerii, której nic wyplenić nie zdoła. Coś taki nowy, taki inny, walczy z tym podstawowym, szarpie się, ciska. Ale ja wiem, że to do czasu, że ten kołtun rodzinny weźmie mnie za łeb, że przyjdzie czas, gdy ja będę Felicjanem, będę odbierał czynsze, będę nodulskim, pradulskim, oberdulskim, że będę rodził dulskich, całe legiony dulskich. Będę miał srebrne wesele i porządny nagrobek z dala od samobójców i nie będę zielony, ani nalany tłuszczem i nalany teoriami i będę mówił dużo o Bogu.
Z kołtuństwa można się wyswobodzić.
Nieprawda, tobie się zdaje, że jesteś wyzwolona, bo masz trochę politury po wierzchu. Ale ty jesteś tylko zrobiona na machoń, jak twoje secesyjne meble i twoje malowane włosy. To jest piętno, pani radczyni, piętno.
A wiesz, to ciekawe.
Co takiego?
Ta dziewczyna. Gdybyś widział, jak ona na nas popatrzyła. Ja na twoim miejscu...
Ja też, jak będę miał czas.
Nie rozumiesz mnie. Ja bym się właśnie daleko od niej trzymała. Jest zazdrosna. Będzie ci robić awantury.
To by było kapitalne.